Cześć, witamy Was w przedświątecznym tygodniu. Śniegu wprawdzie brak, mamy jednak nadzieję, że również Wy odczuwacie świąteczny nastrój. dwa tysiące dziewiętnasty rok przyniósł wiele nowości, które dla Was przygotowaliśmy. Staraliśmy się także przekazywać Wam najnowsze wiadomości z całego świata, abyście byli na bieżąco z informacjami o SketchUp i V-Ray, wydarzeniami czy nowymi technologiami.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku przeprowadziliśmy ponad osiemdziesiąt szkoleń stacjonarnych oraz dwanaście warsztatów wizualizacji, spotykając się z Wami w różnych zakątkach Polski. Mamy nadzieję, że przekazana wiedza już przynosi korzyści w pracy projektowej. Aby praca w SketchUp i V-Ray była wyłącznie przyjemnością, wraz z Dominikiem przygotowaliśmy dla Was serię tutoriali poświęconych obu programom. Znajdziecie je na kanale ProGrupa T V w serwisie YouTube. Zachęcam do subskrypcji, bo kolejne tutoriale ukażą się niebawem.
Dziękujemy, że byliście z nami na tegorocznym trzy D Basecamp w Gdyni oraz warsztatach wizualizacji podczas ArchiDay w Warszawie. Miło nam było zorganizować spotkania dla ponad trzystu pięćdziesięciu osób i spotkać się z Wami na żywo. Na pewno nie będą to ostatnie wydarzenia tego typu. W ArchiUp, największej polskiej bibliotece trzy D, spotkacie już ponad trzysta trzydzieści wiodących marek przyjaznych architektom. Wykorzystajcie udostępnione zasoby także w swoich projektach. Kto wie, może to właśnie Wy wygracie dzięki temu konkurs w stylu tegorocznego Radical Design.
Przez pięć kolejnych tygodni publikowaliśmy dla Was cykl webinarów na żywo. Pokazywaliśmy w nich możliwości SketchUpa i V-Raya. Zbudowaliśmy wspólnie z Wami projekt domku w lesie, od pierwszej kreski aż po finalny render. A już wkrótce wystartujemy z nową serią webinarów. Pomogą Wam one poszerzyć wiedzę na temat nowych narzędzi projektowych. Bądźcie czujni.
Już niedługo wejdziemy w kolejną dekadę. Obiecujemy, że również w dwa tysiące dwudziestym roku zorganizujemy ciekawe spotkania i konkursy oraz podzielimy się z Wami wiedzą i doświadczeniem.
Obserwujcie nasze kanały społecznościowe oraz bloga.
Życzymy Wam wesołych świąt i pomyślnego nowego roku.
Abyście mieli mnóstwo pomysłów podczas projektowania, a wizualizacje powstawały w mgnieniu oka.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!